Cześć, tu MacGuffin. Pięć kobiet dołącza do złowieszczego wydarzenia miliardera, nieświadomie, że są wykorzystywane każdej nocy. Dzisiaj pokażę wam film amerykańską czarną komedię z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pod tytułem Mrugnij dwa razy. Uwaga, spoilery. Pilnujcie się. Film rozpoczyna się od młodej kobiety imieniem Frida, która marzy o zostaniu stylistką paznokci inspirowanych zwierzętami, ale na co dzień pracuje jako kelnerka. Obecnie publikuje zdjęcia swoich zdobień paznokci w mediach społecznościowych, kiedy natrafia na wywiad z mężczyzną o imieniu Slater King, miliarderem i potentatem technologicznym. Slater publicznie prosi o przebaczenie za bliżej niesprecyzowane niestosowne zachowanie i ogłasza swoją rezygnację z funkcji prezesa swojej firmy. Dodatkowo ujawnia, że kupił wyspę, na której uprawia własne jedzenie i hoduje kury. Okazuje się, że Frida ma do niego słabość i zaczyna szukać więcej informacji o nim w internecie. Co więcej, Frida czuje frustrację z powodu monotonii swojego życia i wykrzykuje, że potrzebuje wakacji. Kilka dni później ona i jej współlokatorka Jess pojawiają się na corocznym przyjęciu Slatera, aby pracować jako kelnerki. Szef konfrontuje się z Fridą, przypominając jej o jej zachowaniu na zeszłorocznym wydarzeniu, kiedy próbowała porozmawiać ze Slaterem. Przeprasza, tłumacząc, że to on do niej podszedł i skomplementował jej paznokcie, ale szef radzi jej, aby tym razem pozostała niewidzialna. Obie dziewczyny zauważyły, jak wystawne jest to wydarzenie, a bogaci goście ubrani są w swoje najpiękniejsze stroje. Podczas pracy Frida od czasu do czasu zerka na Slatera. Później Jess zabiera ją do szatni, gdzie przemyciła dwie sukienki wieczorowe, które zamierzałem założyć. Po przebraniu zaczynałem przechadzać się po przyjęciu, wtapiając się w tłum V I P ów. Wkrótce Frida dostrzega Slatera w oddali i zaczyna do niego iść, ale przypadkowo wpada na kelnera i przewraca się. W tym krępującym momencie wyciąga do niej rękę sam Slater. Po krótkim zapoznaniu się Slater postanawia przedstawić ją swojemu towarzystwu, zaczynając od swojego terapeuty, doktora Richa. Frida żartuje, żeby mrugnął dwa razy, jeśli jest w niebezpieczeństwie, na co doktor Rich faktycznie to robi, co wywołuje śmiech. Następnie Slater przedstawia jej swojego przyjaciela z dzieciństwa Cody'ego, ochroniarza Stana, swoją prawą rękę Vika oraz swoje znajome Heather i Camille, a także absolwenta college'u Lucasa, D J Toma i gwiazdę reality show Sarę. Wieczór Fridy zmienia się w wir śmiechu i alkoholu, a ona czuje się w niebo wzięta, spędzając czas ze swoim zauroczeniem. Jednakże w pewnym momencie pojawia się asystentka Slatera, Stacy, i oznajmia, że muszą wyruszyć na wyspę. Frida i Slater z żarem się żegnają, ale gdy Frida rozmawia z Jess o swoim doświadczeniu, Slater niespodziewanie wraca i zaprasza je, by dołączyły do niego na wyspę. Obie przyjmują zaproszenie. W następnej scenie cała grupa Slatera, z wyjątkiem doktora Richa, wsiada na prywatny odrzutowiec i leci na miejsce przeznaczenia.
Po przybyciu Frida jest oszołomiona luksusem tego miejsca. Stacy pojawia się, aby zabrać wszystkim telefony, aby ich wakacje nie były zakłócone sprawami zawodowymi. Wszyscy bez wahania się zgadzają, choć Jess wydaje się nieco sceptyczna. Następnie Slater odprowadza Fridę do jej pokoju, który jest wyposażony w ubrania na zmianę. Po jego wyjściu Frida bierze prysznic i aplikuje wykwitne perfumy, które znajduje w pokoju. Kiedy ma już się przebrać, nagle pojawia się stara pokojówka, która patrzy na nią, jakby ją znała i nazywa ją czerwonym królikiem. Frida jest zdezorientowana i pyta, co to znaczy. Ale kobieta opuszcza pokój, nie odpowiadając. Później Frida wychodzi na zewnątrz i spotyka Jess, która jest zdziwiona, że przygotowano dla nich ubranie, mimo że zaproszono je w ostatniej chwili. Frida jednak bagatelizuje to, twierdząc, że to przywilej bycia bogatym. Następnie obie spotykają pozostałe dziewczyny, które również mają na sobie podobne stroje. Żadna z nich nie uważa tego za dziwne, więc dołączają do mężczyzn przy basenie. Tam Frida kontynuuje wymianę spojrzeń ze Slaterem, ale wkrótce podchodzi do niego Sara. Próbuje z nim flirtować, jednak Slater wydaje się być nią niezainteresowany i wciąż skupia swoją uwagę na Fridzie. Następnie Slater oprowadza Fridę po posiadłości i pokazuje jej rzadki kwiat o nazwie Desideria, z którego produkowane są ich perfumy. Wyjawia również, że na wyspie roi się od węży Lash Vipers, które pracownicy próbują wyeliminować. Potem otwiera się przed nią, przyznając, że prawie nic nie pamięta ze swojego życia sprzed dziesiątego roku życia, dlatego uczęszcza do doktora Richa, specjalisty od wypartych wspomnień. Frida uważa to za dziwne, ale Slater wyjaśnia, że zapomnienie czasami bywa darem. Podczas dalszej części wycieczki spotykałem asystentkę Stacy, która niesie kilka czerwonych torebek na prezenty. Tego wieczoru wszyscy zbierają się w jadalni, gdzie zapalono świece, ponieważ generator przestał działać. Podczas kolacji Frida przez przypadek plami swoją sukienkę, wtedy Vic, prawa ręka Slatera, pyta ją, czym się zajmuje. Frida odpowiada, że nadal próbuje to ustalić. Zauważamy też, że Vic nie ma małego palca, co skłania Slatera do żartu, jak go stracił. Vic jednak nie odpowiada, zamiast tego wyciąga małą buteleczkę z M D M A. Po zażyciu narkotyków cała grupa wpada w stan euforii. Zaczynają się śmiać i bawić. Wszystko wydaje się być w porządku, ale gdy Frida idzie spać, zauważa, że plama na jej sukience zniknęła. Uznaje to za dziwne, ale nie przywiązuje do tego większej uwagi. W ciągu kolejnych dni piją niekończącego się szampana, pływają w basenie w ciągu dnia, a wieczory spędzają przy wykwitnych kolacjach i kolejnych narkotykach. Pewnego wieczoru Slater zauważa bliznę obok oka Fridy i pyta, co się stało. Ona jednak twierdzi, że nie ma pojęcia. Potem pytają o jej paznokcie. Frida wyjaśnia, że prowadzi małą markę o nazwie Animals, będącą połączeniem słów animal i nails.
Odpowiedź wydaje się go zadowalać, ale nagle przeprasza i wychodzi. Wychodzi tak pospiesznie, że zapomina swojego vaporizera. Później Frida, przyglądając się vaporizerowi, zauważa brud pod swoimi paznokciami, co ją szokuje. Następnego ranka, kiedy Frida idzie zwrócić vaporizer, zauważa, że Slater wychodzi ze swojej sesji terapeutycznej z doktorem Richem. Frida wita doktora i przypomina mu, jak Slater ich przedstawił na gali, wspominając również żart o mruganiu dwa razy. Doktor nerwowo potwierdza, po czym szybko opuszcza posiadłość z czerwoną torbą w ręku. Pewnej nocy wszyscy tańczą i dobrze się bawią, aż nagle słychać krzyk. Okazuje się, że Jess została ugryziona przez węża. Slater zabija gada butelką i zapewnia, że jad nie jest śmiertelny. Mimo to Jess wpada w panikę i opuszcza imprezę. Kiedy Frida do niej podchodzi, Jess mówi, że chce odzyskać swój telefon i opuścić wyspę. Twierdzi, że dzieje się tu coś dziwnego, a ludzie zachowują się podejrzanie. Frida jednak odmawia wyjazdu, argumentując, że po raz pierwszy w życiu nie czuje się niewidzialna, to jest wymarzony urlop, na który zawsze czekały. Ostatecznie Jess zgadza się i decydują się zostać na wyspie. Później, będąc sama, Jess zaczyna krwawić z nosa. Następnego ranka Frida zaczyna dzień od prysznica i ponownie nakłada te same perfumy. Podczas spaceru natrafia na czerwoną torbę leżącą przed jednym z pokoi. Zaciekawiona wchodzi do środka i odkrywa dużą ilość czerwonych toreb w pomieszczeniu. W tym momencie pojawia się stara pokojówka, która ponownie zaczyna nazywać się Czerwonym Królikiem. Wręcza Fridzie dziwny zielony płyn, który ta bez wahania próbuje, jednak pokojówka szybko wskazuje na szczątki węży, wyjawiając, że płyn to jad wyekstrahowany ze wszystkich schwytanych węży. Przerażona Frida w pośpiechu opuszcza pokój. W następnej scenie Frida ma dziwny sen, w którym widzi Jess trzymającą nóż i proszącą, by go ukryła. Kiedy Frida budzi się, czuje się źle, a jej wygląd przykuwa uwagę Sary. Wkrótce pojawia się Lucas z siniakiem pod okiem, ale nikt nie zwraca na to większej uwagi, podobnie jak na nieobecność Jess. Po śniadaniu mężczyźni z entuzjazmem wybierają się na ryby, podczas gdy dziewczyny postanawiają zostać w domu. Jedna z nich wyciąga zapalniczkę Jess, co skłania Fridę do zapytania o nią. Ku jej zaskoczeniu żadna z dziewczyn nie rozpoznaje ani nie pamięta osoby o imieniu Jess. Zaniepokojona Frida biegnie do pokoju Jess, gdzie odkrywa, że meble są poustawione tak, jakby nigdy tam nikt nigdy nie mieszkał. Następnie udaje się do swojego pokoju i znajduje nóż schowany za lustrem. W tym momencie pojawia się Sara, trzymając zapalniczkę z imieniem Jess. Frida stanowczo twierdzi, że Jess tutaj była, ale Sara odpowiada, że na pewno by to pamiętała, gdyby była jeszcze jedna osoba w grupie. Frida opowiada o dziwnych wydarzeniach, które mają miejsce, na przykład o tym, że codziennie budzi się z ziemią pod paznokciami. Sara pokazuje jej siniak na ramieniu, nie mając pojęcia, skąd się wziął. Przyznaje też, że w tej grupie zna jedynie Cody'ego, który zaprosił ją na wyspę, gdy spotkali się w kawiarni.
Obie zaczynają podejrzewać, że mężczyźni manipulują ich umysłami. Frida przypomina sobie, jak Slater wspomniał kiedyś, że zapominanie to dar. Wchodzą do pokoju, w którym znajduje się kilka czerwonych toreb i spekulują, że perfumy w nich zawarte mogą zawierać substancję powodującą utratę pamięci. Frida mówi też, że zaczęła przypominać sobie pewne rzeczy po wypiciu wężowego jadu, który dała jej pokojówka. Wkrótce Frida odkrywa więcej wężowego jadu w pokoju i podaje go Sarze, aby spróbowała. Postanawiają zmieszać jad z tequilą i dać go Heather oraz Camili, mając nadzieję, że pomoże im to odzyskać wspomnienia. Wkrótce dołącza do nich Stacy, która również wypija przygotowany napój. Informuje dziewczyny, że mężczyźni wkrótce wrócą. Zdając sobie sprawę, że czas ucieka, Frida postanawia przeszukać dom w poszukiwaniu telefonów i prosi Sarę, aby krzyknęła, jeśli mężczyźni się pojawią. Niedługo później Sarze zaczyna krwawić z nosa, tak jak wcześniej Jess, zanim zniknęła. Kiedy mężczyźni wracają, Slater pyta, gdzie jest Frida, na co Sara odpowiada, że odświeża się w swoim pokoju. Tymczasem Frida wchodzi do prywatnej willi Slatera i włamuje się do zamkniętej szafki, szukając telefonów. Udaje się znaleźć, ale słyszy krzyk Sary i szybko ukrywa wszystko. W tym momencie spada pudełko, a Frida z przerażeniem odkrywa kilka zdjęć. Polaroid przedstawiający różne osoby trzymające czerwone torby. Chwilę później do pokoju wchodzi Slater, sięga po płyn do swojego wapa, nieświadomy, że Frida ukrywa się pod jego biurkiem. W tym momencie jad wężowy zaczyna działać na Fridę, powodując krwotok z nosa i wywołując wspomnienia. Widzi siebie i inne kobiety związane i przerażone, podczas gdy mężczyźni je torturują. Okazuje się, że jad wężowy sprawił, że Jess wszystko sobie przypomniała, więc Slater nakazał Steinowi ją zabić. To szokuje Fridę, która natychmiast ucieka, gdy miliarder jest rozproszony. Biegnie prosto do Sary i opowiada jej wszystko, co stało się z Jess. Obawiając się, że spotka jej ten sam los, decydują się dalej udawać, że wszystko jest w porządku, aż Heather i Camila odzyskają swoje wspomnienia. Później tej nocy podczas kolacji wspomnienia Fridy zaczynają do niej wracać falami. Uświadamia sobie, że mężczyźni każdej nocy ją napastowali, a perfum był używane do wymazywania jej pamięci. Okazuje się, że Lucas był temu przeciwny, ale inni mężczyźni naciskali na niego, mówiąc, że musi dorosnąć. Frida przypomina sobie, jak niedawno doktor Rich ją zaatakował, jak bardzo bał się, że to zapamięta. Slater uspokoił go wtedy, mówiąc, że im gorsze wydarzenie, tym bardziej ofiary je zapominają. To tłumaczy, dlaczego perwersyjny doktor był wystraszony i nerwowy, kiedy rozpoznał go kilka dni temu. Obecnie przerażające wspomnienie sprawia, że Frida ma trudności z udawaniem, że wszystko jest w porządku, podobnie jak Sara. Jednak Frida zbiera się na odwagę i zaczyna tańczyć, dołączając do Sary. Pozostali wkrótce podążają za ich przykładem, a noc zamienia się w kolejne pozornie radosne spotkanie. Wtedy przerywa jej nagły krzyk. Okazuje się, że to Camila, która odzyskała wszystkie wspomnienia. W napadzie furii wielokrotnie dźga Toma nożem i zabija go, aż Slater przychodzi, by ją powstrzymać. W tym momencie wspomnienia Heather również wracają, a ona zaczyna gonić Vika.
W środku Sara dźga Cody'ego w dłoń i próbuje zaatakować go dalej, ale ten ucieka. Tymczasem Heather dogania Wika i uderza go szachownicą, miażdżąc mu twarz. Jednak wtedy ochrona. Stan strzela do niej i zabija ją na miejscu. Następnie Stan zauważa Fridę w oddali i zaczyna ją gonić. Frida ucieka do lasu, ale w końcu zostaje przez niego dogoniona. Stan przygotowuje się do strzału, jednak Sara zadaje mu cios ogromnym kamieniem od tyłu, uderzając go kilkukrotnie i zabijając na miejscu. Tymczasem Slater wlecze ciężko rannego Wika i związaną Kamilę do swojej prywatnej willi. Lucas, który podobnie jak dziewczyny używał perfum, nie rozumie, co się dzieje i wpada w panikę. Slater jednak go ignoruje i depcze Kamili po szyi, dusząc ją na śmierć. Gdzie indziej Frida przeszukuje swój pokój w poszukiwaniu noża, gdy przychodzi Stacy wyraźnie zaniepokojona. Frida szybko zdaje sobie sprawę, że Stacy odzyska wspomnienia. W przeciwieństwie do innych Stacy dobrowolnie pozostaje pod wpływem perfum. Twierdzi, że zapominanie to dar i oskarża Fridę o zmuszenie jej do przypominania sobie tak traumatycznych wydarzeń. W trakcie szamotaniny Frida broni się i dźga Stacy w klatkę piersiową, zabijając ją. W lesie Cody na rozkaz Slatera szuka pozostałych dziewczyn. Z drugiej strony Sara ponownie spotyka się z Fridą, która znalazła w willi Polaroid przedstawiający ją samą. Szokujące jest to, że zdjęcie pochodzi sprzed roku, co oznacza, że Frida już wcześniej była na wyspie. Po tej informacji dziewczyny uzbrajają się w nóż i pistolet, aby zakończyć męki, które zgotowali im oprawcy. Wkrótce docierają pod willę Slatera i żądają, aby otworzył drzwi. Slater odmawia, ale Lucas decyduje się je otworzyć i natychmiast zostaje zastrzelony przez Sarę. Slater wykorzystuje okazję, aby obezwładnić Fridę i zamyka drzwi. Frida chwyta przedmiot, by go zaatakować, ale Slater szybko ją pokonuje. W tym momencie Frida ma przebłysk wspomnień sprzed roku, kiedy próbowała uciec. Upadła wtedy na skałę, co spowodowało ranę na twarzy, która później stała się blizną. Tego dnia pomalowała paznokcie na czerwono, z wzorem królika. Przypomina sobie również, że to ona odgryzła wtedy Wikowi mały palec. W teraźniejszości Slater informuje związaną Fridę, że ludzkość mogłaby uwolnić się od cierpienia i bólu, gdyby tylko zapominała o swoich traumach. Zachęca ją, aby do niego dołączyła, użyła perfum i zostawiła wszystko za sobą. Gdy on dalej gada, Frida po cichu zaczyna się uwalniać za pomocą odłamku szkła. W tym czasie Sara zaczyna strzelać w zamknięte drzwi, ale wkrótce kończy jej się amunicja, co pozwala Slaterowi ją schwytać. Wlecze ją do pokoju, gdzie Frida, która właśnie się uwolniła, trzyma nóż. Slater pewny siebie chwyta jej nóż, a Frida boi się, że ją zabije. Jednak miliarder mówi, że tego nie zrobi, bo jest jego najlepszą przyjaciółką. Następnie zaciąga się swoim wejpem i zamierza dobić Sarę. Nagle zaczyna czuć się zdezorientowany i nie rozumie, co robi ani co się dzieje. Okazuje się, że kiedy był na zewnątrz, Frida dodała do jego płynu do wejpa te same perfumy, które sam stworzył. To powoduje, że Slater traci przytomność i przewraca kilka świec, co sprawia, że pożar w pokoju staje się jeszcze większy. Wkrótce cała willa staje w płomieniach, a Frida zostawia Wika, aby zginął w pokoju. Na zewnątrz Sara wyraża nadzieję, że Frida wie, co robi.
Kamera oddala się, ukazując, że Frida uratowała również Slatera z płonącej willi. W ostatniej scenie, jakiś czas później, widzimy firmę Slatera organizującą kolejną galę. Podchodzi do niego doktor Rich, który chce spotkać się prywatnie i omówić coś ważnego, ale Slater wydaje się zdezorientowany i zagubiony. Wtedy interweniuje Frida i informuje doktora, że Slater nie będzie dostępny. Okazuje się, że Frida jest teraz żoną Slatera. Rich wyraźnie się niepokoi, gdy ją widzi, zwłaszcza kiedy kobieta stwierdza, że pamięta doktora. Film kończy się, gdy gospodarz gali przedstawia Fridę jako nową C E O firmy. W międzyczasie Frida dodaje środek odurzający do wejpa Slatera, aby utrzymać go w stanie dezorientacji i posłuszeństwa. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.